Jest drugi marzec dwa tysiące piętnasty rok, znajduję się na górze Szczytnik w Szczytnej Śląskiej. Jestem na jednym z tarasów widokowych na skałach. Z tego miejsca są bardzo piękne, malownicze widoki na spore obszary Szczytnej, na okolice Szczytnej, Dusznik i na góry, na pasma górskie. Pomimo wiatru widoczność jest dobra, ponieważ nie ma dużo mgły w powietrzu i myślę, że uda mi się nagrać dosyć fajny film i pokazać to wszystko, co stąd widać. Już nieraz filmowałem z tego miejsca okolice, ale lubię tu wracać, bo widoki są naprawdę malownicze. Pode mną Szczytna Śląska i tam dalej Duszniki, a jeszcze dalej pasma Sudetów. Oto taras widokowy, na którym stoję. Tam dalej w gąszczu drzew jest zamek na Szczytniku. Nie bardzo będzie widoczny, ponieważ drzewa zasłaniają sylwetkę zamku. Teraz chcę pokazać, co jest pode mną. Potężne pionowe skały, urwisko, kilkadziesiąt metrów w dół. W tym miejscu z przodu tarasu rośnie drzewko, jest to sosna. Ile razy tutaj jestem, to zawsze tą sosnę podziwiam, ponieważ ona się zakorzeniła w skałach. Nie ma tu odrobiny ziemi, jak głęboko musiała zapuścić korzenie, żeby tutaj się, żeby tu przetrwać i żyć. Przybliżę tą sosenkę, która przypomina mi kształtem drzewko bonsai. Ma teraz mnóstwo maleńkich, pięknych szyszeczek.
Na dole jest zupełnie inny świat. Nie ma tego wiatru, który tutaj słychać i czuć. W wyższych partiach gór pozostałości śniegu widać. O, tam w tle dalej widać, że tam się zadyma zrobiła. Kurzy śniegiem na pewno. Przybliżam to, to widać tak fajnie. Wyraźnie to widać. No chyba zaraz tutaj ta zadyma dotrze do mnie. Ale zanim dotrze, jeszcze się poprzyglądam tym malowniczym widokom. Z jednej strony zadyma, z drugiej słoneczko jaskrawe, piękne.